Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ktoś ty?
Jestem lisem.
Chodź pobawić się ze mną. Jestem taki smutny.
Nie mogę bawić się z tobą. Nie jestem oswojony. Nie jesteś stąd. Czego szukasz?
Szukam ludzi. Co to znaczy oswojony?
Ludzie mają strzelby i polują. To dość kłopotliwe. Ale mają też kury. I to jest interesujące. Szukasz kur?
Nie, szukam przyjaciół. Co to znaczy oswoić?
Oswoić. Oswoić to znaczy Stworzyć więzy. Teraz jesteś dla mnie tylko zwykłym chłopcem. Ja jestem dla ciebie zwykłym lisem. Jak 100 000 innych lisów. Lecz jeśli mnie oswoisz, będziemy się wzajemnie potrzebować. Będziesz dla mnie jedyny na świecie.
Zaczynam rozumieć. Jest jedna róża. Zdaje mi się, że ona mnie oswoiła.
Czy tam, skąd pochodzisz, są myśliwi?
Nie.
To wspaniale. A kury? Nie ma rzeczy doskonałych. Życie jest jednostajne. Ja poluję na kury. Ludzie polują na mnie. To mnie trochę nudzi. Wszystkie kury są do siebie podobne, ludzie też. Lecz jeśli byś mnie oswoił, może życie nabrałoby blasku. Z daleka będę dostrzegał twoje kroki. Spójrz. Widzisz tam łany zbóż? Nie jem chleba, dla mnie zboże jest nieużyteczne. Ale ty masz złociste włosy. Zboże, które jest złociste, będzie mi przypominało ciebie. To wspaniale. Proszę cię, oswój mnie.
Bardzo chętnie. Ale nie mam za dużo czasu. Muszę znaleźć przyjaciół i nauczyć się wielu rzeczy.
Poznasz to, co oswoisz, a na to czasu trzeba. Gotowych rzeczy ludzie szukają dziś w sklepach. Przyjaźni nie znajdziesz w magazynie. Nim oswoisz, czas upłynie. Czy oswoisz mnie?
A jak to się robi?
Cierpliwy bądź, daj przestrzeń sprawie, obok siądź tak prawie, prawie. Nie mów nic, oswój czas, zanim powiesz kiedyś nasz. Gotowej recepty tu nie ma. Tu posłuchać serca trzeba każdego dnia. Bliżej siądź, o tej samej porze bądź. Musi pewien być obrządek, by z radości wrzał żołądek. Na twój przyjścia czas będę czekał i czekał. I nie powiem nic, bo oswoić to znaczy po prostu być.
A czy będzie ci smutno, jak będę musiał odejść?
Bardzo.
A więc nic nie zyskasz na oswojeniu.
Mnóstwo róż jest na tym świecie. Wszystkie piękne są, wiesz przecież, ale nie ma w tym wartości. Nikt ich nie oswoił, a i one nie nazwały kogoś moją, moim. Twoja róża ma znaczenie, bo oddałeś jej swój czas. Dałeś przestrzeń oswojeniu, co urosło w was. Kiedy to, co twoje, jest wasze, odpowiadasz za nią już na zawsze.
To prawda. Róże są piękne, lecz próżne. Nie można dla nich poświęcić życia. Oczywiście moja róża może się wydawać do nich podobna, ale dla mnie ma większe znaczenie niż wszystkie razem wzięte. Ponieważ to ja ją podlewałem, ja osłaniałem kloszem, ponieważ słuchałem jej skarg, wychwalania się, A czasem jej milczenia, ponieważ jest moją różą.
Muszę już iść. Żegnaj. I pamiętaj, dobrze widzi się tylko serce. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.